Witajcie moi kochani. Z tej strony Andrzej Przyroda. Jest dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Przede wszystkim chciałbym Was wszystkich pozdrowić. Miłośników przyrody, ludzi lasów, zbieraczy poroży oraz wędkarzy. Tak jak mówiłem, przyjechałem na takie jeszcze inne łowisko. Tylko że to jest akurat to kiedyś było leśne, teraz jest P Z W. Tu mi w tamtym roku się udało kilka takich sześćdziesiątek złapać i ponad nawet. Kilka sztuk, to ładnych szczupaków. No w tym roku jestem pierwszy raz tutaj. W ogóle. Nawet latem nie jeździłem za linem, za karasiem, bo to jest piękny karaś lin też. Jeździłem w ogóle w inne miejsca. Tutaj nie jeździłem. Postanowiłem trochę na odmianę, bo już kilka takich wypraw zrobiłem z pontonu i z synem nawet jedno. Tu postanowiłem dzisiaj, jest patrzę tak fajnie słonecznie, pochodzi trochę w oderach jeszcze, porzucać, ale na razie jedno tylko stuknięcie miałem. A dwie dobre godziny już tu się kręcę. No, nie zawsze się złowi. Ważne, że jest wyprawa, że się znalazło trochę czasu, że jeszcze wolne jest, bo też się już kończy mi urlop, trzeba będzie jechać zaraz niedługo do pracy. No i postanowiłem jeszcze na odmianę trochę. Patrzę ciepło, słonecznie. Trochę pochodzić jeszcze po wodzie, zobaczyć brzegami tutaj właśnie za, za szczupakiem. No na razie sobiutko. Może trochę później jakieś branie będzie. Może się złowi. No ale ważne, że jest wyprawa, że nagrywam dla was, pokazuję właśnie takie fajne łowiska tu na Warmii. Naprawdę super łowisko i smaczna ryba jest. I no w ogóle rewelacja. No mówię, ja dalej do dzieła. Troszkę jeszcze pochodzę, pobiczuję. Pozmieniam trochę gum. Potestuję różnych. Jak coś mi się uda złowić, na pewno się odezwę. No przede wszystkim chciałbym pozdrowić swoich Wielbicieli, co mój kanał oglądają. Syna, właśnie małżonkę. No i duże, duże grono ludzi, co też jest na dobre i na złe, jak ja mówię. Pozdrawiam. Życzę zdrowia. Ja do dzieła. Narka. Witajcie ponownie. No mówię, no chodzę, biczuję. Dobre cztery godziny już. Jedno stuknięcie tylko. W ogóle dzisiaj taki dzień w ogóle widzę. Bez brań jest. Bo to deszczowo było parę dni. Dzisiaj się wypogodziło, zmiana ciśnienia i no niby skacze za to malawko tam, za tymi drobnice, ale nie ma w ogóle stuknięć. Tyle się nazmieniałem tych gum różnych kolorów i kalibru i nie ma żadnego brania. No nic tam jeszcze dalej będę jeszcze staram się zwabić go, dopóki fajna słoneczna pogoda jest. Może uda mi się go w końcu zwabić i przechytrzyć i złowię go w końcu. Bo tu mówię, to jest bardzo ładny szczupak. W tym roku, mówię, pierwszy raz jestem. W ogóle pierwszy raz tu jestem. I na razie sobiutko. Chodzę, mówię, biczuję różne miejsca, różne miejsca zmieniam. I pod brzegami, i dalej. I cisza. <laughs> No nie zawsze się uda. Mówię, ta pasja trwała. Szczęście, tyle dni pod rząd. No i w końcu musiało się kiedyś to skończyć. Jeszcze nie wiadomo, bo jeszcze z dwie godziny mi zostało jeszcze biczowania, to może jakaś tam pod wieczór jakaś może szansa będzie. Na razie mówię, spokój. Ale to nic. Kilka godzin właśnie mi się udało zorganizować. Też Próbuję właśnie jeszcze pod koniec jak najwięcej tych nagrać tych filmów moich, bo później znowu będzie przerwa. Mam w zanadrzu już kilka filmów, to ich będę tak co któryś dzień będę ich wstawiał. Z tego się cieszę, że jest grono ludzi, którzy mnie oglądają. Poświęcam swój czas, swój trud, mówię, a właśnie to się liczy, że ktoś to docenia. No i dla mnie taka pamiątka zostanie. Kiedyś sobie siądę i pomału sobie poglądam. No bywajcie. Ja jeszcze trochę pobiczuję i też będę się zawijał dzisiaj. Narka. Witajcie ponownie. Z tej strony Andrzej Przyroda. No przed chwilą udało mi się go zwabić, przechytrzyć na taką piąteczkę, niedużą gumkę, właśnie biało-czarno. Bo patrzę za to drobnicą wyskakuje. Duże gumy dzisiaj bez efektu. I spróbowałem założyć jeszcze mniejszą, bo z, z siódemką chodziłem. I założyłem piątkę, taką biało-czarno, czarny grzbiecik i, i też czerwony końcówka ogonu. I spójrzcie, jaka piękna sztuka, sześćdziesiąt równo. No w tamtym roku to też kilka takich złapałem, jeszcze nawet większych. A w tym roku też już jedna sztuka jest piękny. Piękna sztuka. Równo sześćdziesiątka. Normalnie jestem tak szczęśliwy, zadowolony, że udało mi się zwabić. Tyle razy wyskakiwał za drobnicą i mówię, a zobaczę, a, a zobaczę to, a zobaczę tamto. I na taką piąteczkę, niedużą gumeczkę się schytrzył. Przechytrzyłem go. Normalnie jestem dumny. Piękna sztuka. Przed chwilą go wyciągnąłem właśnie. To taka stara kładka. Dojście też, mówię, bardzo słabe. Tu trzeba też mieć wodery, bo tu nic nie zrobi. Normalnie przeszczęśliwy jestem. Jest sztuka piękna. Pierwsza wyprawa i też udana, ale mówię już, już prawie wątpiłem. Ale jednak do końca trzeba próbować. I się udało, i się udało normalnie. Jestem normalnie mega zadowolony. Pozdrawiam Was. Ja jeszcze spróbuję troszeczkę porzucać. Hejka.